Dzień dobry, witamy w kolej...
Dzień dobry, witamy w dzisiejszym...
Może być vlogmasie.
<laughs>
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse, horse, horse. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells,
Dzisiaj zaczynamy vloga z Niemiec. Jesteśmy aktualnie na trasie ze Świnoujścia do najbliższego miasteczka, czyli Albeku. E, jedziemy sobie na lodowisko. To znaczy nie wiemy, czy będziemy jeździć na łyżwach, bo mamy tylko dziesięć euro i pięćdziesiąt euro. pięćdziesiątki nie chcemy rozmieniać, bo wydamy na głupoty jakieś, a dziesięć może nam nie starczyć.
Tak, więc jedziemy tak naprawdę rozejrzeć się.
E, tak.
Po pierwsze znaleźć, gdzie to jest, bo nie do końca pamiętamy, więc tutaj trzeba będzie co nieco szukać.
No właśnie, dawno nie byliśmy.
To raz, a dwa, zobaczyć właśnie ile to kosztuje i czy, czy działa, bo może nie działa.
Tak, no właśnie.
No,
Czy już działa? Bo na pewno w ferie to działa, ale nie wiem właśnie od kiedy. No wydaje mi się, że już jest czas na lodowisko, bo w Świnoujściu nie ma lodowiska, co jest takim minusem tego miasta. Um...
no jak dla kogo, nie?
<laughs> Więc jedziemy i zobaczymy. I dojechaliśmy. Działa, lodowisko jest czynne, jest dosyć mało ludzi. Tutaj w ogóle jest morze zaraz za tymi wydmami, więc
Tak, a tu w ogóle są takie, chyba tutaj jarmark też jest zawsze, nie?
chyba tak, no.
To jest chyba to miejsce, gdzie tu jest taki niemiecki jarmark, więc może pewnego pięknego dnia tutaj przyjedziemy.
Jest taka szansa.
A, a póki co, pff, pff, oczywiście mucha jak zwykle musiała mi wlecieć.
Drama queen!
No, ciekawe co ty byś zrobiła, jakby ci jakaś mucha zapakowała się do buzi.
<laughs> Zjadłabym ją.
No, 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 na pewno.
<laughs> Więc idziemy zobaczyć, ile kosztuje taka przyjemność, co <laughs> dla niektórych przyjemność.
<laughs> No właśnie, <laughs> wątpliwa przyjemność.
<laughs>
Ale no, zobaczymy, bo może, może nadzieja umiera ostatnia, może nie mamy odpowiedniej ilości euro.
Okej, <laughs> sama przyjemność, czyli jazda i wypożyczenie łyżew będzie nas kosztowało szesnaście euro. Razy cztery.
To jest dość sporo, nie?
<laughs> To jest...
Jak na takie, na takie jeżdżenie, bo pamiętam w Poznaniu to ile płaciliśmy? Jakieś grosze, nie?
No.
Z dwie dychy max płaciliśmy za wypożyczenie i jeżdżenie.
No. Więc no nie wiemy. Trochę nam szkoda, ale ja bym naprawdę chętnie pojeździła.
No to jak bardzo potrzebujesz tego, to możemy wejść.
Tak? A, ale, a ty będziesz się dobrze bawić za te szesnaście euro?
No. Na pewno. Za szesnaście, gdybym tu wszedł za darmo, to bym się bawił średnio, ale za szesnaście euro to się będę bawił tak dobrze, że Jezus.
Właśnie fajne jest to, że pomimo tego, że w Świnoujściu nie ma e, lodowiska, to w ferie dla dzieci z legitymacją szkolną e, lodowisko jest darmowe, tylko po prostu trzeba tu przyjechać, ale to jest bardzo fajna opcja.
Tak jest darmowe?
Mhm. No jeździliśmy przecież.
A nie tam się płaci... No wiem, ale nie pamiętam, czy się płaciło jakieś grosze.
Być może za, wy, za wypożyczenie, być może, no, łyżew, nie?
Nie pamiętam, ale...
Ale samo wejście jest na pewno darmowe.
Tak, ale właśnie jest to jakiś tam plus dla osób, które mają legitymację, my już niestety nie.
Hmm. Dobra, no ale mamy dychę i mamy pięćdziesiątkę. Będziemy musieli rozmienić tę pięćdziesiątkę i wtedy wydamy te...
Co zrobisz, no? Wejdźmy, bo wiem, że, że masz ochotę pojeździć, to wejdźmy.
Tak, idziemy? Mm.
Mamy już łyżewki, wypożyczyliśmy. Okcia wzięła sobie takie figurowe, ja nie wziąłem sobie żadnych, to po prostu powiedziałem, że chcę mój numer i tyle. I właśnie pokazałem palcem, bo Okcia mi zanim wypożyczaliśmy powiedział...
<laughs> Chyba za małe.
Możliwe. Powiedziała, że chce koniecznie te. Więc ja też pokazałem pani palcem, że chcemy te, takie figurowe. A pani powiedziała, że polskie dziewczyny zawsze jak to przychodzą, biorą figurowe. Zawsze.
Ja nigdy nie jeździłam na figurowych, a zawsze chciałam.
A widzisz, a widzisz, czyli będzie pierwszy raz. I co, za małe, czy za... Okej.
Nie, są na styk.
No to chyba okej, nie? Tyle się na tym znam, więc dobra, ja też zakładam i idziemy się świetnie bawić. I jest! Weszła! Jak się czujesz?
Dziwnie, boję się trochę.
No tak, no to pierwsze w tym roku, nie?
No.
A jest jakaś różnica, jak stoisz w tych, a jak byłaś przyzwyczajona do innych łyżew?
Te są takie, mam wrażenie, stabilniejsze, bo te są plastikowe i one się nie dopasują do stopy, nie?
Aha, no, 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 no.
A te są takie, jak skarpety takie.
Czyli co, wygodniej?
No, fajnie.
No to fajnie.
Oddam ci torebkę. Wymyśliliśmy z Kapim, że najpierw ja się trochę rozjeżdżę, potem Kapi, żebyśmy nie wchodzili oboje, oboje takie paralityki z aparatem, żeby się nie zepsuł.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, bo szkoda by było aparatu. Bo to, że ja się wywrócę, to jest sprawa oczywista, tylko żebym nie miał aparatu przy sobie, nie? I żeby Okcia się nie wywróciła z nim. <laughs> To pasuje mi ta torebka, nie? Ogólnie. Idealnie, tylko czapeczki zapomniałem. No dobra, już trudno.
Okej, bye.
Dobra, bye. Śmigaj, zdobywaj świat.
Boję się.
<laughs> Nie no, patrzcie, jaki profesjonalista, no co wy. Wie co robi. <laughs> I co? Jak przeżycia?
Fajnie.
Tak?
No. E, ale dopiero w trakcie uzmysłowiłam sobie, że nie dość, że w tym roku muszę uważać na swój kręgosłup, to jeszcze na okulary.
No. No. <laughs> No dobra, rozjeżdżaj się, bo też bym wszedł.
No dobra, to zrobię jeszcze jedno kółko i ty sobie wejdziesz.
Dobrze, dobrze.
Teraz kolej tego gościa. <laughs> To może być zabawne.
Może być. Jak dla kogo?
Nie chcesz rękawiczek?
Nie no, co ty, nie jestem frajerem.
Aha, zobaczymy.
Dobra, już stoję, nie?
No.
Można powiedzieć, że umiem jeździć. Ogólnie przytulałbym bandę najchętniej cały czas, ale niestety ktoś inny tam przytula bandę i mi to przeszkadza. Przez co nie mogę rozwinąć skrzydeł. <laughs>
Dawaj, dawaj.
O Boże, Maryja. Dobra, na razie do przodu, do tyłu pojeżdżę, a później się skuszę na e, okrągłe koło.
Dobrze. Dobra.
Znaczy, no nie na okrągłe, ale takie owalne trochę.
Dobrze!
Ale jedzie.
<laughs> Z roku na rok coraz lepiej.
Tak?
Tak.
Nie widać.
<laughs> Kapi robi swoje pierwsze kółko. Idzie mu całkiem nieźle. <laughs> Co najlepsze, jak byliśmy mali, w Świnoujściu było lodowisko i oboje, i ja, i Kapi, nie znaliśmy się wtedy, ale oboje wspominamy to tak, że bardzo dobrze nam szło jeżdżenie na łyżwach i wydaje mi się, że to było spowodowane taką dziecięcą odwagą. Dzieci nie boją się różnych rzeczy, a my czym starsi, <laughs> tym bardziej się boimy jakichś dolegliwości późniejszych. To co, jeździmy?
No dawaj, możemy spróbować.
Maszyna wyjechała, jest przerwa dla nas, możemy odpocząć, nasze stopy mogą odpocząć, bo nie wiem, czy tak każdy ma, ale my tak na pewno mamy, że zawsze jak jeździmy, to mamy spięte stopy i bolą nas mięśnie w stopach, nie?
<laughs> No.
Więc poczekamy chwilę, zobaczymy, może szybko to gość ogarnie, to wejdziemy, a jak nie, no to będziemy spadać, jak zamarzniemy tu.
Bo właśnie mimo tego, że to kosztuje szesnaście euro, znaczy szesnaście za dwie osoby, plus wypożyczenie łyżew, to ostatecznie to i tak jest tanie, bo można tutaj jeździć cały dzień. Nie ma ograniczenia, że się wchodzi na godzinę czy dwie, tylko cały dzień.
Tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. O, ależ mamy widoki. Halo, halo. No powiem wam, że trochę różnicę widać. Tu jest jak widać zrobione, aż się boję na nie wejść, bo coś czuję, że tylko wejdę, od razu się wypierniczę. No a tam jest to, po którym jeździliśmy i w sumie jeździło mi się spoko. To wydaje mi się, że będzie za śliskie, ale mam nadzieję, że się przekonamy zaraz.
No dobra, wchodzimy, zobaczymy, czy to przetrwamy i widzimy się w aucie.
No, może chyba się wywrócę w międzyczasie.
<laughs> Chyba że...
Pojeździliśmy sobie, teraz weszliśmy do auta, jedziemy sobie prosto dalej w świat. Mamy zamiar wrócić do Świnoujścia i tak patrzę, za wycieraczką coś mamy i uwaga, czy to jest mandat? Czy to jest mandat? Tak to wygląda jak mandat i pewnie jest mandat. Owszem, przytuliliśmy mandat. Ładnie z naszej strony. <laughs>
Co ty gadasz?
Tak.
No nie.
No, przytuliliśmy.
A zaparkowaliśmy w miejscu zaraz po... trzydzieści euro?
Mhm.
Co? Nie. <laughs>
A nie, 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 tak.
O nie.
No co zrobisz, no nic nie zrobisz. Ale w sumie nie wiedziałem, myślałem, że tam nie jest ten.
Ja też, no właśnie tam nie było żadnej maszynki, nie?
No. No.
Niesamowite. I jesteśmy z domu. Z tego, co zrozumieliśmy z man- na mandacie, co było napisane, nie dostaliśmy mandatu za to, że staliśmy bez kupionego biletu, tylko z tego, co my zrozumieliśmy, stanęliśmy w nieodpowiednim miejscu.
Tak, niby gdzieś, gdzie ludzie przechodzą.
E, ale no...
A mi to tak, no nie wiem, to bardzo takie na siłę moim zdaniem, bo zaraz obok tego, to my stanęliśmy na jednym placu i zaraz obok tego był inny plac, który, na którym nie było właściwie nic, tylko był piasek.
Tak.
I obok nas i tak stało jakieś auto, tam gdzie ja stanąłem, więc...
No. No nie wiem, być mo- najwyraźniej to jest nasz błąd. Być może gdzieś było coś napisane, a my tego nie zauważyliśmy.
No na pewno.
Nie było też żadnego znaku, że nie można tam parkować albo cokolwiek, no bo to już byśmy zauważyli.
Mm.
Um, no trudno, pojeździliśmy sobie na łyżwach za dwie stówy. <laughs>
No, tak mniej więcej tyle wyszło.
O, no więc nic już nie możemy z tym zrobić. Jedyne co to zjeść obiad
Dokładnie miałem mówić, zrobić obiad możemy.
i herbatkę, bo zmarzliśmy.
Ale zanim gospodyni zrobi obiad. Mmm, ale to pysznie pachnie.
Jej.
Tak, to jest właśnie kwiatek, którego w, w sumie wczoraj miała, miałaś dostać, ale zapomniało mi się, nie?
Mm, bardzo ładnie pachnie. Tak intensywnie kwiaciarnią.
Wiem, wiem, bardzo mocno pachnie, no.
No.
No, to jest właśnie kwiatek, na który zasłużyłaś przez ten miesiąc.
Tak, dziękuję.
Mhm.
<laughs> Zaraz odniesiemy się jeszcze do róży, którą dostałam od Kapiego, ale najpierw kalendarz adwentowy, bo tu już coś czeka na Kapiego dzisiaj.
Znowu będzie jakieś wymyślanie? Będę musiał chodzić po sąsiadach i się szukać jakichś wskazówek?
A nie wiem, sprawdź to.
Nie, jest ciężko. O Jezus, tu będą słodycze. Wiedziałem! Takie Mikołajki razy pięć?
Aha.
Niech będą Mikołajki. Tak, to jest świetne.
Ja tego nie lubię, ale Kapi po prostu za każdym razem, jak jesteśmy w sklepie, to sobie bierze.
Tak, nie mam pojęcia dlaczego. Ogólnie jest strasznie smaczne. Kiedyś mi zasmakowało, jak byłem gówniakiem, więc do teraz cały czas jem. W środku w sumie nie wiem, co jest.
<laughs> Taki a la karmel, ale mi to właśnie smakuje jak taka podróba słodyczy, nie? Wiesz, o co chodzi? Tak, aha, no okej.
Nie.
<laughs> A jeżeli chodzi o róże, to we wczorajszym vlogu padło pytanie, czemu tylko Kapi coś mi daje na miesięcznicę, a ja jemu nic?
Po pierwsze, skąd wiecie? A po drugie, to nie jest, że my sobie coś dajemy wtedy, bo jakby nie uznaję tej mojej róży jako, jako prezent czy, czy coś takiego, tylko po prostu my pielęgnujemy naszą właśnie wspólną tradycję, która w sumie przyszła tak znikąd.
Prezent. No, teoretycznie tak, bo Kapi na nasze pierwsze spotkanie, o czym już ze sto razy opowiadaliśmy, na nasze pierwsze spotkanie przyszedł z różą um, i tak, trzeba było sobie zapunktować, jak widać podziałało.
Trzeba było sobie zapunktować, nie? <laughs> Poleciała na różę, nie na mnie, wiadomo.
<laughs> I potem, kiedy... I potem, kiedy zaczęliśmy, zaczęliśmy oficjalnie się ze sobą spotykać, być parą, to Kapi po prostu pierwszego miesiąca od tej daty przyniósł mi różę. I sam stwierdził, że, że będzie mi ją dawał co miesiąc.
Tak, bo na początku wiadomo, jak już jak jest się z daną osobą, szczególnie jak jest się właśnie w technikum, w gimnazjum czy coś takiego, to cały okrągły miesiąc to już jest dość sporo, nie ukrywajmy, bo w takich związkach to jest dość sporo.
No wtedy się celebruje ka- każdy moment. Ja pamiętam, jak my godziny nawet liczyliśmy. <laughs>
Tak, na początku związku liczyliśmy godziny. No i właśnie po tym miesiącu uznałem, że w sumie zrobię takie odwołanie do naszego pierwszego spotkania i też dostanie Okcia różę. I później to po prostu wtłoczyło się idealnie do naszego związku i teraz co miesiąc Okcia, o, Okcia dostaje różę, no niech będzie, ale to nadal nie jest jako taki prezent, tylko po prostu taki...
Tak. To jest takie nasze wspólne świętowanie po prostu i tak, i właśnie
Nikt do tego nie podchodzi jako do prezentu. Ja się...
Ja się śmieję, że Okcia, o Jezus, proszę, coś dla ciebie, prezent, twoje święto i tak dalej, ale to jest po prostu żarcik z mojej strony.
No właśnie, i właśnie co do tego, że czemu ja nic nie daję Kapiemu, to ja jeszcze na początku, to był chyba nasz pierwszy rok, zapytałam się Kapiego, czy on nie chce przypadkiem czegoś ode mnie dostawać, skoro ja dostaję róże. Ale pomyślcie sobie tak, Kapi daje mi róże i co ja w zamian mogłabym mu dać? Czekoladę za każdym razem?
Samochodzik mały jakbym zbierał?
No właśnie, to nie chodzi o to, że my mamy sobie co miesiąc coś dawać, tylko po prostu to jest część naszej tradycji. Ja zresztą bardzo lubię tą tradycję, bo ona mi się kojarzy z takimi ludźmi, którzy żyli jeszcze dwa pokolenia przed nami, typu nasi dziadkowie. Um, I właśnie to było takie romantyczne. Mężczyźni często dawali kobietom róże. W dzisiejszych czasach rzadko, róże, kwiaty ogólnie. W dzisiejszych czasach coraz bardziej się od tego odchodzi. Kobiety stają się takie, ja nie potrzebuję żadnego faceta, żadnych kwiatów i tak dalej. Nie ma w tym nic złego, ale no nie wiem, bardzo mi się to podoba, że jest to takie coś, co my jak będziemy mieć osiemdziesiąt lat, będziemy opowiadać naszym wnukom czy prawnukom, że dziadek dawał babci róże co miesiąc i oni będą...
I tak, i tak przez pięćdziesiąt lat, o Jezu!
No właśnie, i, i oni będą mówić, wow, no ja też kiedyś tak zrobię mojej narzeczonej czy, czy komuś. No to jest coś fajnego.
No, to będzie takie fajna, no jest to co, po prostu coś takiego fajnego właśnie, szczególnie jak to się pielęgnuje już dużo, dużo czasu. Teraz to jest siedem lat, to wiecie, nam się wydaje, że to nie jest wcale tak dużo.
Siedem lat. <laughs>
Z drugiej strony, jak się na to patrzy, to jest bardzo dużo.
No właśnie.
A z trzeciej strony, jeżeli będzie się to pielęgnowało jeszcze dłużej, to już w ogóle to będą masakryczne jakby ilości róż właściwie w całym życiu.
No i to już byłby taki bukiet.
No.
<laughs> Więc y, taka jest nasza odpowiedź na to. Mamy nadzieję, że Was zadowala i że może ktoś z Was y, zaczerpnie naszej tradycji, też kiedyś zacznie coś takiego.
Tak, albo chłopak dziewczynie, albo dziewczyna chłopakowi, może niekoniecznie róże, ale, ale coś.
Obojętnie. <laughs> No, na przykład. Będziemy już kończyć tego vloga, jest dosyć późno i mamy nadzieję, że Wam się podobał. Ja mam nadzieję, że Tobie się podobało jeżdżenie na łyżwach w tym roku, bo wydaje mi się, że tak. <laughs>
Tak, podobało mi się, gdyby nie mandat, <laughs> ale ogólnie, ogólnie było spoko, no, no fajnie się jeździło.
No. Nie wywrócił się Kapi.
Ja już tam naprawdę, już tam skauci widziałem, że patrzyli, chcieli mnie zaprosić na, na trening drużyny hokejowej.
Aha, aha, właśnie, bo tam jest drużyna hokejowa. W ogóle bardzo fajne lodowisko, jak ktoś jest ze Świnoujścia czy okolic, to właśnie polecamy, bo jest spore, dbają właśnie o ten lód, żeby on nie był zbyt ośnieżony i łyżwy w bardzo fajnym stanie, więc no jest może trochę, trochę drogie, no bo osiem euro za, za osobę, ale no mówiłam, można jeździć do woli, więc to jest fajne.
Tak, no. Wszystko ma swoje plusy, wszystko ma swoje minusy, wiadomo.
I tak.
Tak, mhm. Dziękujemy wam za oglądanie tego vloga. Mamy nadzieję, że się podobało. Jeżeli się podobało, to widzimy się jutro, wiadomo, nie?
I zostawcie łapkę. A jak się nie podobało, to się nie widzimy, więc zastanówcie się, bo...
Nie. Elo.
<laughs> Pa!